Posłuchaj mnie, kochana. Nie posłuchasz babci? Nie wrócę tam. Nie mogę mieszkać w domu, który bardziej przypomina więzienie. Może tak ci się wydaje, ale to jest twój dom. A ta kobieta jest twoją matką. To nie jest moja matka. Ta kobieta nigdy nie będzie matką. No dobrze. Nie chcesz słuchać babci. Ale nie możesz ignorować błagania matki. Durga to moja córka. Jest załamana. Załamana od chwili, gdy opuściłaś dom.